Ubezpieczenia i kredyty od A do Z. Sławomir Wojciechowski, Kraśnik, ulica Urzędowska trzysta pięćdziesiąt jeden, Autokomis. Telefon sześćset dziewięćset sześćdziesiąt osiem sto pięćdziesiąt siedem.
Tradycją Urzędowa stało się organizowanie wystawy gołębi rasowych i ptaków ozdobnych. Ptactwo można było oglądać dzięki organizatorom, którymi byli hodowcy oraz Lubelski Związek Hodowców Gołębi Rasowych i Drobiu Ozdobnego. Wystawa odbyła się czwartego grudnia w Gminnym Ośrodku Kultury w Urzędowie.
W piętnastej już wystawie wzięło udział dwudziestu hodowców, którzy zaprezentowali swój dorobek. W Gminnym Ośrodku Kultury pojawiło się aż trzysta sztuk gołębi w dwudziestu siedmiu rasach. Hodowcy z Urzędowa zajmują wysokie miejsca w kraju, są mistrzami czy wicemistrzami Polski. Niektórzy pojawili się po raz pierwszy, bo dopiero zaczynają swoją przygodę z hodowlą. Ptaki najczęściej sprowadzane są z Austrii, Czech, Niemiec.